Partnerami tego odcinka są Akademia Progres, kursy online w obszarze zarządzania jakością oraz optymalizacji procesów. Promotion V. Tworzymy i prowadzimy Twój firmowy kanał na YouTubie. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco z jego treściami. Linki do partnerów odcinka, naszych szkoleń oraz usług dostępne w opisie wideo. Cześć, z tej strony Daniel Lampart i witam Cię w naszym kolejnym czwartku bezpieczeństwa, w którym to mówimy o tym, czym jest norma I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden, czym są systemy zarządzania bezpieczeństwem informacji, jak do nich podejść oraz jak skutecznie je wdrożyć. Dzisiaj opowiemy sobie natomiast o tak naprawdę zaletach. Chcę Ci powiedzieć o takich siedmiu zaletach systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji. Może Ty, może Twoja firma, Twoi przełożeni, zarząd zastanawiają się nad tym, czy warto wdrożyć system zarządzania bezpieczeństwem informacji według normy I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden. Ja dzisiaj powiem Ci o siedmiu zasadach. Oczywiście tych zalet, zasad jest o wiele więcej, natomiast te siedem uważam, że jest bardzo kluczowe i daje nam dużą wartość, jeżeli mówimy o systemach zarządzania bezpieczeństwem informacji. Jeżeli interesują Cię treści związane z systemami zarządzania bezpieczeństwem informacji, z normą I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden, dwadzieścia siedem tysięcy dwa, to również na naszym kanale możesz odszukać więcej wideo o tej tematyce. Przejdźmy zatem do siedmiu zalet, które na dzisiaj przygotowałem, aby zachęcić Cię lub jeżeli masz już wdrożony system, to pokazać Ci, jaką on może dawać wartość dla Twojej organizacji. Pierwsza zaleta, mało oczywista, ale można ją bardzo precyzyjnie dostrzec w każdej firmie, która ma już wdrożony system zarządzania bezpieczeństwem informacji, to zidentyfikowane ryzyka w obszarze cyberbezpieczeństwa, zagrożeń związanych z zabezpieczeniami technicznymi, organizacyjnymi i fizycznymi w kontekście bezpieczeństwa informacji. Właśnie tak, jeżeli mamy wdrożony system zarządzania bezpieczeństwem informacji, który oparty jest na tak zwanym podejściu o ryzyka, o czym mówiłem w poprzednich wideo, to mamy zidentyfikowane ryzyka, czyli potencjalne zagrożenia, które mogą w nas uderzyć.
Chyba nie ma niczego lepszego niż działanie prewencyjne. Dlaczego? Ponieważ jak już się coś wydarzy, to niestety ponosimy koszty skutków, jakie się wydarzyły. Natomiast jeżeli my mamy zidentyfikowane ryzyka, które dopiero mogą w nas uderzyć i będziemy nim przeciwdziałać, planować postępowanie z tymi ryzykami, to stajemy się bezpieczniejsi. Chronimy nasze informacje, chronimy nasze zasoby, chronimy nasze know-how, ale przede wszystkim chronimy działalność całej firmy. A myślę, że każdy chciałby, aby jego firma była bezpieczna, również pod względem właśnie bezpieczeństwa informacji. Druga zaleta, nie mniej ważna, to znamy nasz poziom zabezpieczeń. Wiąże się ona z pierwszą zaletą, ponieważ jeżeli wiemy, jakie ryzyka mogą w nas uderzyć, to też jesteśmy w stanie zidentyfikować, jakie my mamy już zabezpieczenia, jaki jest ich poziom oraz czy są one wystarczające. Czy w przypadku zagrożenia zewnętrznego, czy to wewnętrznego, będą w stanie skutecznie nim przeciwdziałać. Skutecznie wdrożony system identyfikuje zabezpieczenia na poziomie organizacyjnym, na poziomie technicznym oraz na poziomie fizycznym. Czyli mamy trzy grupy zabezpieczeń. System zarządzania bezpieczeństwem informacji według normy I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden pozwala nam skutecznie te zabezpieczenia zidentyfikować oraz określić ich obecny stan, a dzięki temu wiemy, które na przykład powinniśmy podnieść, zaktualizować lub całkowicie zmienić. Trzecia bardzo ważna zaleta, którą dosłownie zawsze identyfikuję, jeżeli chodzi o różnicę w firmach, które jeszcze nie mają wdrożonego systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji, a w firmach, które mają już taki system wdrożony. Jest to zaleta, która mówi o tym, że organizacje mające wdrożony system zarządzania bezpieczeństwem informacji potrafią skutecznie zarządzać użytkownikami. Kto jest użytkownikiem naszego systemu? Oczywiście każda osoba u nas zatrudniona, ale nie tylko. To mogą być zewnętrzni zleceniobiorcy, pracownicy kontraktowi, a nawet zewnętrzne podmioty, tak zwany outsourcing. Jeżeli my wiemy, kto ma nadane dostępy, do jakich systemów, w jaki, jakie mamy uprawnienia użytkowników, potrafimy identyfikować mo-, zewnętrzne możliwości próby dostania się do naszego systemu, wiemy, komu syst-, komu uprawnienia powinniśmy odbierać, na jakich zasadach, czyli nie mamy tak zwanych pustych użytkowników. Bardzo często zdarza się to w firmach, które nieskutecznie nadzorują użytkowników i okazuje się przykładowo, że osoba, która w naszej firmie nie pracuje lub z nią nie współpracuje od kilku lat, nadal ma dostęp na przykład do maila, nadal ma dostęp do informacji, do jakichś zasobów w chmurze czy do zasobów informatycznych. Jest to bardzo ważne i skuteczny system pozwala nam skutecznie zarządzać użytkownikami, co powoduje nam duże bezpieczeństwo, zarówno wewnętrzne w zakresie ewentualnego sabotażu, ale też zewnętrzne w zakresie dostania się osób nieupoważnionych do danych osobowych czy do informacji. Czwarta zaleta, choć może się wydawać bardzo ogólna, to tak naprawdę dotyczy wielu różnego rodzaju zabezpieczeń i rozwiązań, czyli mamy systemowe podejście do bezpieczeństwa. Systemowe to znaczy, że wieloorganizacyjne. Już wspomniałem, że budujemy trzy obszary zabezpieczeń, ale też wdrażamy je dla wszystkich procesów, dla całego systemu, niczego nie pomijamy. Dzięki temu każdy dział, każdy proces, każda komórka organizacyjna jest zabezpieczona na takim samym poziomie. Mamy jednolite tryby postępowania, mamy jednolite procedury, polityki, sposoby postępowania w różnego rodzaju operacjach, ale też użytkownicy systemu, jeżeli ten system jest skuteczny, są odpowiednio przygotowani do wszelkiego rodzaju zagrożeń, potrafią te zagrożenia identyfikować, ale też wiedzą, jak postępować w poszczególnych obszarach bezpieczeństwa. Piąta zaleta, jakże dzisiaj ważna, to bezpieczeństwo komunikacji. Norma I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden pozwala nam wdrożyć i proponuje nam zabezpieczenia w zakresie skutecznego systemu komunikowania się. Jak wiemy, dzisiaj większość komunikacji w firmach odbywa się elektronicznie, zdalnie, poprzez aplikacje, oprogramowania, pocztę elektroniczną, ale czy na pewno wszyscy użytkownicy są do tego odpowiednio przygotowani? Czy mamy odpowiednie zabezpieczenia w tym obszarze? Tak naprawdę najwięcej wycieków informacji, wycieków danych osobowych właśnie powstaje w procesach komunikacyjnych. Dlatego też odpowiednio przygotowany i wdrożony system zarządzania bezpieczeństwem informacji pozwala nam zabezpieczyć procesy komunikacyjne. Zaleta szósta. Mówiliśmy już o prewencji, a teraz musimy powiedzieć sobie niestety, ale o działaniach już korygujących, czyli takich, które eliminują nam źródło powstania incydentów, incydentów bezpieczeństwa. Ale żebyśmy mogli takie działania wdrażać, to musimy mieć przygotowane procesy zarządzania bezpieczeństwem, jeżeli chodzi o incydenty bezpieczeństwa. Musimy wiedzieć, co jest incydentem bezpieczeństwa, do kogo taki incydent zgłosić, jaki jest tryb postępowania, co realizujemy dalej. Bardzo ważne jest to, aby tymi incydentami zarządzać, ponieważ może się okazać tak, że te incydenty występują, a my nawet nie potrafimy ich zidentyfikować i w końcu przyjdzie takie działanie, które naprawdę uderzy mocno w naszą organizację, a my nie będziemy do tego przygotowani.
I ostatnia, siódma zaleta, którą chciałbym Ci dzisiaj powiedzieć, to plany ciągłości działania. Bardzo ważny obszar, który ja uważam osobiście za jeden z najważniejszych. Plany ciągłości działania to nic innego jak plany postępowania na wypadek wystąpienia różnego rodzaju negatywnych czynników, takich jak na przykład ogólnie mówiąc dysfunkcji systemów informatycznych, dysfunkcji w zakresie komunikacji, dostępu do sieci, ale też wszelkiego rodzaju awarii środowiskowych, awarii infrastrukturalnych, czy też dysfunkcji w zakresie odpowiednich zasobów ludzkich na danych stanowiskach. No wyobraź sobie, że dzisiaj nagle osoba, która pracuje na kluczowym stanowisku, choćby w zakresie I T, w zakresie księgowości, rozliczeń czy managementu, nagle nie pojawia się z różnych przyczyn w pracy. Czy my jesteśmy na to na pewno przygotowani i jak długo firma będzie musiała wdrażać nowe osoby, nowe zastępstwa, czy w ogóle funkcjonować bez takiej osoby? Jeżeli my się na to przygotujemy, to będziemy również o wiele bardziej bezpieczni, a nasz system będzie pozwalał nam również w takich, można powiedzieć, często ekstremalnych warunkach działać. Mam nadzieję, że te siedem zalet, choć nie są one wyczerpujące, to już pokazuje Ci, w jaki sposób system zarządzania bezpieczeństwem informacji może być wartościowy dla Twojej firmy. Dlatego jeżeli jeszcze nie macie wdrożonego systemu zarządzania bezpieczeństwem informacji według normy I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden, to warto przemyśleć i przeanalizować, czy w naszej firmie, w naszej organizacji na pewno da nam wartość, a te siedem zalet pokazuje, że tak naprawdę dla każdej firmy, w każdej branży te zalety i te wartości są w porządku. Na dzisiaj to koniec naszego wideo, natomiast chciałbym Cię zaprosić do subskrybowania naszego kanału, jeżeli interesują Cię informacje związane z bezpieczeństwem informacji, z normą I S O dwadzieścia siedem tysięcy jeden, to na naszym kanale publikujemy wiele informacji w tym obszarze. Dzięki za dzisiejszy poświęcony czas i do zobaczenia w następnym wideo.